Wraca do domu po łapaniu Pokemonów.
Tak, widziałem.
Nagle na łóżku widzi rozebraną Kiarę. Pyta jej się, dlaczego jest naga. Ona mówi, nie mam się w co ubrać. Ten otwiera szafę i mówi, jedna sukienka, druga, trzecia, o cześć, chyba czwarta, piąta. <laughs> Tego nie słyszałem. Nie, czy było to już dawniej? Grubo. Patrz, ile mu grzyb tam walnął za pół. Patrz, tu go zbajtuje przez grzyby.
Gdzie on jest?
What the fuck?
Co to za W było?
Co?
Tego zbajtuj, tego zbajtuj. O, o.
Patrz, biegnie. <laughs> Leci. <laughs> Jeszcze dwa wyzbierał. O, zajebie go. Nice, kurwa! Co to za jechaka? <laughs> Jestem ładną brunetką, piszę z konta brata, daj moda. Jasne. Czekaj, już wpisuję. Ukośnik spierdalaj w A nie, to na wizję poszło?
A, mamy dwóch supportów po prostu. XD.
A.
A, nie mamy mida. Morgautis.
<laughs> Jaki przebieg samochodziku? Przebieg samochodziku do ustalenia! Ty czekaj, bo jak ja mam tylu supportów. A wiem, co to jest za filmik, który mi wysłałeś i nie będę go puszczał, bo... Znaczy mogę zobaczyć, co to jest za filmik, ale...
Powiedzieć, jebać disa, kurwę zwisa, orka skurwysyna.
No, włączyło mi się na drugim monitorze niechcący. <laughs> Chciałem ten tower tylko dokończył, ale risky as fuck.
Nie, nie zdążysz chyba.
Jak nie zdążę?
Kurwa, jeszcze miałem heala, ale w sumie szkoda. I tak humiliated, więc I don't give a shit. Poza tym, że KDA mi się zjebało.
Humiliated.
Szkoda heala. Więc i tak sobie do bazy pójdę.
Odjebały. Kilo.
Kurwa. Po prostu miałem pomysł, ale <laughs> kurwa.
Hey.
Drake, kurwa, no co za pustak. Myślisz, że to było za agresywnie?
Dogs? No Dogs to jest znane już, no mogą się zbanować.
No za doksów. Chłopie, jestem miłośnikiem zwierząt, to o to chodzi. <laughs> Patrz, a on dalej robi tą grąpa.
<laughs> Listami.
To jest chyba taki jeden znany streamer, co lubi, wiesz, jakiś helpik czy coś?
Nie wiem, ja mam zadane do końca.
Odlutowałem.
O kurczę, jaki skok ładny.
Naciśnij E.
No.
No i za mało było, mówiłem ci.
Dobiłbyś.
I chuj ci w dupę, ty! Nie, przepraszam, poniosło mnie, tego nie było.
Dobiłbyś go.
Nie, nie, ej, przecież użyłem ej, go nie dobiłem, to jakbym dobił, wytłumacz mi.
No bo się leczył jeszcze.
No, ty się leczysz, kurwa, bez lifestyle'a się leczył, okej.
To było śmieszne.
Się odpowiadam.
I widzisz, Ragnar jeszcze mnie wyzywa. Ja no, wpierdol trzeba wpuścić Ragnar.
To nie, prosto się często jąkam. To, że akurat ty się jeszcze jąkasz, to whatever. Cały świat się wokół ciebie nie kręci, kurwa. Okej, nie jestem prawdziwym świata.
Widzisz, Ragnar jeszcze mnie wyzywa i mówi, że jestem nic nie warty.
No to...
Nie no, trzeba mu Ragnar wpierdol wpuścić, taka jest prawda. Królestwo niemieckie zalało polskie ziemię i coś się dzieje. Ale zjebałem. Bo się wyjebie. Nie ma flasza je. Że się wypierdolił już.
LOL. Ej, Olaf na bottomie, Olaf na bottomie. Olaf na bottomie. Nie możesz się ukryć, kurwa, w krzakach.
Tak. I zajebał flasza z E i czekał na cooldown.
Ja pierdolę. Co za cygan.
Graliśmy grę Remigiusz, jak co? Trzymać. Gość nie ma TP, jak się wyjebał po raz drugi.
Pijam czysty alkohol? Nie, piję tylko brudny alkohol. Haha.
To ja mogę co najwyżej pół tej nutki puścić, kolego. Ja się cenię. Ale dziękuję. O Jezu, 8 minut... 8... Nutka trwa 8 minut 30 sekund. Dobra, no to niezłe strollowanie, ty kurwa. To po reklamach puszczę. Skurwesyn, no ograł jebany, ograł. Już nic nie robię za pieniądze, panowie. Nie mogę się tak sprzedawać. Ej, no kurwa, smutne to było. Bo my wiedzieliśmy, że tam będzie trash.
Co? Ej, no kurwa! Na moim ekranie szotujcie to! Weźcie, kliknijcie shota! No kliknijcie shota na moim, proszę! Shotujcie to, okej? Pokażę wam. W ogóle, jakim cudem kurwa Liska bez pierdolonych mobilitek pisze mi cokolwiek? Najebanej solo kolejce.
0-3 i zacznijmy.
Chuj statystyki, ale...
Statystyki nie, ale no. Dobrze, to zamykasz mordę, to są te zasady gry.
No tak, ja zawsze powtarzam na streamku, że jak grasz chujowo, to przynajmniej zamknij mordę, aha.
Jak wygra... A nie kurwa spinasz się, że kogokolwiek to jest wina, że gra się.
I nie wkurwiaj.
Każdy ma gorsze gry, tylko cię zrozumieć, ale no.
Dokładnie. To jest najprawdziwsza prawda. Grasz jak gówno, zamknij mordę. No a jak zagrasz dole.
1, 2, 3, 4, 5, 6, JD, 7, 8, 9, 10.
Tak, że ja kurwa jestem jakoś mega striggerowany na tym punkcie. Po prostu tak mówię, Norbert sam wykreował swoje... A znaczy wykreował światopogląd na jest dobrze. I JD okej, ale to zawsze i wszędzie, zawsze o każdej porze banowałem za rozwinięcie tego skrótu. I no matter what, będę to banować, bo no kurwa mać.
Jebać disa syna diabła.
No kurwa mać, dobra, pierdolę. Niech tracę te jebane dolary, niech tracę szekle. I możecie mówić, że jestem striggerowany, no być może jestem striggerowany. Walką, jeżeli kogoś nie lubicie, jest po prostu <laughs> nie wchodzenie na jego kanał, nie mówienie o nim. Ale nie, będą napierdalać i jeszcze będą zbanowani, że ich muszę zbanować. No kurwa mać. Co za ludzie. Ach. To było prowo? No, to nie ta prowokacja. To jak już mówiłem setki razy, kopnę ci matkę w pizdę i powiem, że dała się zbejtować. Totalna prowokacja z mojej strony. It's just a provo, bro.
Offensive.
Dawaj, pokaż.
Tak?
Oka.
Zgadzacie się? To na ostatniej skale to przygotowałem, ale zapomniałem tego pokazać.
No pewnie.
Także patrzcie.
Znaczy ja się zgadzam, bo nie wiem, co tam jest.
O, Kuba do mnie dzwoni. No, spauzowaliśmy, Kuba.
A bo to coś jest w real life'ie.
5 minut, tak? Dobra.
Nie no, NZ, kurwa, <laughs> bez przesady.
Co on pokazał?
Jesteście normalni, <laughs> naprawdę.
Dobra, dobra. Czekamy.
Co on pokazał?
Kurwa, NZ. MP kolejne, więc sobie.
Ivern.
Kiedy grałem P?
Środa, godzina 18.
Ja pierdolę, wpisałem Eve i nie było Iverna do zbanowania. Czaisz, była tylko Sivir, bo została sekunda.
Ale jak... A.
No to nieźle.
Nie mają Iverna, nie mają Iverna, naprawdę.
No to nie. No to nie jest Ivermain. Nie ma Iverna.
No tak mi czat pisał, więc ja się słuchałem.
Czekaj, a wpisałeś na pewno i? Czekaj.
I V.
Sprawdź.
Może W wpisałeś?
V. Ty.
Dwóch krzyczę, wpisałeś Iwerna, pewnie, kurwa.
Tak, i pisałem IW, no.
O kurwa mać.
Jezus.
Ale nie mają. No.
Sensu, bo kto pierwszy... Kurwa, to jest też po angielsku, ja pierdolę.
Co? Masz. Nowy link, wchodzicie w nowy link, okej? I na 3-4 klikamy Join Race, wszyscy.
No. Dobra.
A
No.
Czekaj, czekaj, jeszcze nie.
gdzie to join?
No to na T.
Okej, jest.
Jeszcze nie, sekundę. Dobra. Jesteście wszyscy?
No.
Okej. 3, 4.
T. R. A są trzy osoby.
Cześć.
Kurwa, nie działa, wróć! Co jest? Nie mogę pisać.
Jesteś.
Ja też.
Gdzie to nie wiem pisać?
No czekaj, no 8 sekund, kurwa, 8 sekund.
A nie mogę pisać. Aha, kurwa.
To czemu tam...
A, jest.
Oj, to jeszcze dwa do was. O, ja
Nie chcę grać.
pierdolę. Mam dwa itemy, miałem to ode mnie.
Kurwa, chuj!
Puszczę wave'a na topie, chodźmy w trójkę na short, spróbujmy zrobić wizję. Wizję, no taką kurwa asekuracyjną.
Oni to mogą chyba robić już, czy nie?
Mam niebieski, czekaj.
Tak.
Już puszczę.
Tu. Wstawmy tutaj pinka i go defujmy. Mamy pinka czy nie mam pinka?
Ale przecież oni się w nas wpierdolą i nie podefujemy.
Nie wiem.
Kurwa to jest. O!
Poczekaj, co?
Nie, to
Ale w tresza.
Kopałem bombę.
jest nie do wyjęcia.
Tam tak, no. Nawet pół HP.
Odry jest niezarabania. Odry ma 3 KHP.
Kończą.
Jebać to.